Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Extra. Nagrywam ten materiał po raz drugi, ponieważ pierwsza część, którą nagrałem, pierwsza wersja właściwie, no nie podobała mi się po prostu i stwierdziłem, że trzeba to poprawić. Materiał ten prawdopodobnie będzie miał dwie części. Dlaczego? Już tłumaczę. Ponieważ w tej dałem stworzenia, postaci i bestie, których na sto procent praktycznie jestem pewien, że powinny się znaleźć, powinny zostać uwzględnione na tej liście, są w jakiś sposób wyjątkowe, jeśli chodzi o uniwersum Kingdoma. Natomiast jesz-, jeszcze jest kilka takich stworzeń, postaci, które wahałem się, czy tutaj umieścić i tutaj pytanie do Was, czy na przykład jednostki, które są elitarnymi jednostkami jakiejś armii, są mega rzadkie, też możemy do tej grupy zaliczyć. Także sekcja komentarzy pozostaje do Waszej dyspozycji. Standardowo dla zainteresowanych na koniec tego materiału będę omawiał ankietę, gdzie właśnie legendarne bestie były jedną z czterech opcji i w której zwyciężyły. I jeszcze z takich rzeczy informacyjnych, które warto zaznaczyć na początku tego materiału, stwierdziłem, że spełniają warunki i dałem tutaj kilka postaci związanych z achievementami i będących easter eggami, bo pasują moim, moim zdaniem one do uniwersum Kingdoma jako uniwersum fantasy, więc stwierdziłem, że warto je tutaj na tej liście uwzględnić i będę je właśnie opisywał, będę je wymieniał. Także zaczynajmy. Pierwszym stworem, pierwszym stworzeniem jest przedstawiony na tej grafice Crystal Serpent, czyli kryształowy wąż z Kingdom Rush Origins, z planszy, z miejsca zwanego jako Kryształowe Jezioro. Oczywiście nazwa jeziora nie jest przypadkowa, bo znajdują się nad nim kryształy i kryształy są właśnie dziełem tego też stworzenia. On za pomocą swojego oddechu potrafi właśnie tworzyć bardzo wytrzymałe, bardzo mocne kryształy, a za pomocą swojego krzyku, swojego takiego ryku potrafi te kryształy niszczyć, sprawić, żeby pękły. Mimo iż dla innych ras i ich technologii kryształy te są bardzo ciężkie do zniszczenia. Kryształowy wąż prawdopodobnie jest jedynym osobnikiem znanym ze swojego gatunku. Nie wiemy, jak pojawił się w miejscu, w którym się znajduje, czyli właśnie w tym jeziorze, czy jakimś może połączeniem wód dotarł tutaj z morza, gdzie może żyje więcej takich stworzeń, czy w jakiś magiczny sposób się tutaj pojawił, tego nie wiemy, ale bardzo prawdopodobne, że jest jedynym przedstawicielem swojego gatunku, jest taką legendarną bestią, dlatego nie mogło go zabraknąć w tym zestawieniu.
Kolejnym stworzeniem, które realnie może być jedynym przedstawicielem swojego gatunku, jest Lewiatan, czyli jeden z bossów z dodatkowych kampanii z Kingdom Rush Frontiers. Lewiatan nazwę swą zawdzięcza potworowi morskiemu, Lewiatanowi, natomiast jeśli chodzi o wygląd, w głównej mierze przypomina on krakena, ale ma też elementy zaczerpnięte właśnie z innych stworzeń morskich. Był on niejako bogiem, bóstwem dla głębinowych diabłów, z angielskiego Deep Devils, czyli właśnie jednej z ras, która już miała swój odcinek na kanale, poświęcony tej rasie był odcinek. No i właśnie po swoim pokonaniu nie obserwujemy już więcej przedstawicieli tego gatunku. Po pokonaniu Lewiatana nie wiemy, czy żyją jeszcze jakieś inne lewiatany. Jest szansa, że ten lewiatan po prostu z racji, że złapał w jakiś sposób kontakt z głębinowymi diabłami, to miał wpływ na mieszkańców lądu, na mieszkańców właśnie wybrzeży. A w oceanie żyją przedstawiciele jego gatunku, którzy po prostu nie wychylają się, żyją gdzieś tam na wielkich głębokościach, na głębinach, jedzą sobie jakieś ryby, polują na coś, ale po prostu nie są zauważani, albo nie ma jakichś kontaktów z rybakami i tak dalej, albo jeśli były jakieś kontakty na przykład z żeglarzami, no to zatopiały takie lewiatany statek, pożerały załogę, nie było po prostu świadków. Kolejny stwór, którego nie mogło tu zabraknąć, to Sasquatch, czyli Wielka Stopa, człowiek gór, występujący w Kingdom Rush jeden oraz Legends of Kingdom Rush. Jest to po prostu stwór przypominający Yeti, ale ma on właśnie futro w barwie takiej brązowej. Ma też do tego charakterystyczne rogi i prawdopodobne, że też jest jedynym przedstawicielem swojego gatunku, dlatego też znalazł się na tej liście. No jest to potwór bazujący głównie na swojej sile fizycznej. Jest duży, wytrzymały, no i potrafi po prostu, mówiąc kolokwialnie, spuścić innym łomot. Dalej mamy przedstawiciela rasy, która teoretycznie jest liczna. Mowa tu o Jokul, matce smoków, matce wywern. I o ile wywerny są niesamowicie liczne na terenach mroźnej północy, smoki też występują w uniwersum Kingdoma, że nie jest tylko jeden smok, a jest ich kilka, kilkanaście co najmniej i to różnych. O tyle Jokul jest wyjątkowa pod względem swojej budowy ciała oraz wielkości. Jest ogromna. W samej grze widzimy tylko jej głowę i nawet po właśnie śmierci, po pokonaniu jej, nie wiemy, jak wygląda reszta ciała tego potwora.
I tak, jej dzieci to wywerny. Wiemy, jak wygląda wywerna. Jedna para skrzydeł, jedna para rąk, znaczy nóg, przepraszam, pa, po prostu kończyn, innych niż skrzydła. I są to dość no, małe stworzenia, w sensie, no wiadomo, większe od ludzi czy elfów, ale tak jeśli chodzi o kategorię potworów, no to nie są jakieś specjalnie duże. Jej syn, takie większe dziecko, to Eiskalt, który z kolei już jest uznawany za smoka. I faktycznie wygląda bardziej jak smok niż jak wywerna. A sama Jokul, no tak ciężko nawet określić, co przypomina, bo widzimy tylko jej głowę, jest gigantyczna, jest takiej pewnie wielkości możemy wnioskować jak kilkaset czy kilka tysięcy jej własnych dzieci. Także dlatego dałem ją w tym zestawieniu. Dalej mamy równie wielkie stwory, piaskowe robaki, czerwie zamieszkujące pustynię. I o ile te wydmowe terrory, czyli te mniejsze osobniki, są pewnie dość liczne, no to takie wielkie osobniki w tym finalnym stadium rozwoju, no to z takich znanych mamy tylko dwa. Tego, który występował jako takie dodatkowe utrudnienie na jednej z plansz Kingdom Rush Frontiers i drugiego, który jest wieżyczką w Kingdom Rush Vengeance, a dokładniej w dodatku D L C Hammerhold. Generalnie druga cecha, która sprawia, że te stworzenia są takie też legendarne, tak, rzadkie, no to to, że występują tylko i wyłącznie na pustyni, żyją pod ziemią, gdzie składają jaja, gdzie właśnie wykluwają się młode, które później mogą w różne strony pustyni się rozejść. No i właśnie takich osobników w finalnym stadium rozwoju mieliśmy poznać okazję tylko dwóch, bo te wydmowe terrory, które są po prostu no takimi pisklakami, by się chciało rzec, takimi dziećmi tych, e, takimi jeszcze w pierwszym stadium rozwoju, takimi maluchami, no to jest wiele, ale takich dorosłych, no to tylko dwa są nam znane. Kolejne stworzenie to stworzenie, które jest związane z achievementem. Bolum, które oczywiście nawiązuje do Golluma z Władcy Pierścieni. I jest to prawdopodobnie na takiej samej zasadzie stworzenie. Też jest związane z jakimś pierścieniem. W przypadku Władcy Pierścieni był to jedyny pierścień. Pierścień wykuty przez Władcę Ciemności Saurona. Czy teoretycznie to przez Celebrimbora, ale no wiadomo, tam Sauron też miał swoje wpływy. Natomiast nie wiemy, jak to jest w uniwersum Kingdoma. Wiadomo, jest to po prostu easter egg, taki smaczek dla fanów Władcy. E, dlatego tutaj nie ma jakiegoś głębszego lore. No ale o ile we Władcy Pierścieni Sméagol, bo takie nosił imię, był kiedyś hobbitem, o tyle ja mam taką teorię, że Bolum z uniwersum Kingdoma mógł być kiedyś gnomem. To też są rasy humanoida-, to też jest rasa humanoidalna i też jest to taka rasa niziołków. Dlatego uważam, że ta teoria ma jakiś sens.
Kolejne stworzenia to postaci z baśni braci Grimm z etapu Grimmsburg, z miejsca zwanego Grimmsburgiem. I o ile Czerwony Kapturek czy Jaś i Małgosia to po prostu ludzie, dzieci, o tyle mamy też tam takie stworzenia magiczne jak Trzy Świnki czy Zły Wilk. No i te stworzenia stwierdziłem, że są na tyle właśnie wyjątkowe, że również dam je do tego zestawienia, umieszczę je na tej liście. Z racji na występowanie magicznej fasoli zakładam, iż takim dodatkowym stworzeniem, stworem, które mogło też żyć w świecie Kingdoma, jest chmurny gigant. Właśnie związany z baśnią o Jasiu i fasoli, który żył w chmurach, miał tam różne skarby i właśnie zginął, podczas gdy główny bohater ściął tą wielką fasolę. Kolejny potwór, tym razem nawiązujący do horrorów, do takich mrocznych też opowieści, to potwór Frankensteina, którego zrekrutować, stworzyć możemy w Mrocznej Kuźni, czyli Dark Forge, na jednej z map właśnie z nieumarłymi w Kingdom Rush Frontiers. Jest tylko jeden taki Frankenstein, jest tylko jedna taka wieżyczka, także jest to właśnie potwór wyjątkowy, stworzony przez szalonych naukowców. Taki, chciałby się rzec, no polska nazwa trochę głupio brzmi, dlatego użyję tej angielskiej, taki flesh golem, bo mięsny golem brzmi jakoś tak strasznie dziwnie e, i głupio. No ale jest to taki potwór właśnie, który ma wykonywać rozkazy, jest takim właśnie sługą. I pilnuje oczywiście swojego pana, broni go, a jeśli chodzi o samą grę, no to jest dodatkowym naszym sprzymierzeńcem w blokowaniu ścieżki przed wrogami. Kolejne stworzenia z Kingdom Rush Frontiers, które mogły być liczne, ale też są takie legendarne z racji, że przez całą grę, przez całą serię spotykamy tylko jedną przedstawicielkę tego gatunku, są syreny. Syreny są taką jedną z klasycznych ras w fantastyce i jedną właśnie z przedstawicielek tego gatunku widzimy w Kingdom Rush Frontiers na jednym z etapów przy plaży. Tam właśnie mamy syrenę, która pływa. Syreny to oczywiście pół kobiety, pół ryby. Górna część tułowia, głowa, ręce są oczywiście ludzkie, natomiast rybi jest ogon, tak? Nie mają nóg te stworzenia. Zamieszkują oceany i bardzo możliwe, że zamieszkują licznie te oceany, tylko dane nam było zobaczyć jedną przedstawicielkę tego gatunku. Może mamy coś na wzór Atlantydy w uniwersum Kingdoma, jakieś podwodne miasto. Może syreny kiedyś były wrogami głębinowych diabłów. Kto wie, tego nie wiemy. To jest już taka moja trochę dorobiona teoria, ale też to z racji na to, że mieliśmy tylko jedno spotkanie z syreną podczas całej serii gier, też możemy je uznać za legendarne stworzenia.
Dalej już troszeczkę takie bardziej postaci spoza samego świata Kingdoma, a dokładniej z kosmosu. Trzech łowców, czyli oczywiście nawiązanie do predatorów. Mamy też i kosmitów w uniwersum właśnie Kingdoma. Mamy Reaperów, czyli żniwiarzy, tych parasitów, czyli te pierwsze stadium rozwoju tych Reaperów, Reaper Lordów i Reaper Queen, czyli ich królową, która składa jaja i jest taką królową matką. Natomiast oni są dość liczni, mimo że też przybyli z kosmosu, no i na opartego mogłem ich dać na tej liście. To stwierdziłem, że dam właśnie tych łowców, ponieważ mamy ich tylko trzech i też oni są kosmitami, też pochodzą z innej planety i przybyli właśnie do świata Kingdoma. Być może właśnie tropem parasitów, Reaperów, by ich eliminować. No i mamy też kolejną postać związaną z horrorami, Slender Man, czyli wysoka, humanoidalna postać, której twarzy nie widzimy, ubrana w garnitur. Zamieszkuje on Rotten Forest, który oczywiście sam w sobie jest bardzo mrocznym, tajemniczym i pełnym zagadek miejscem, do którego raczej nikt by nie chciał się zapuszczać. No i mamy tam, oprócz stworów, które żyją tam dość licznie, takich jak wielkie grzyby, mroczne drzewce, husky e, czy swamp thingi, no to właśnie mamy też właśnie Slendermana, który jest wyjątkowy, bo występuje tylko jeden taki, ciężko to nazwać nawet co to jest, stwór w sumie, no możemy tak go określić, bo nie jest to raczej człowiek. Swamp Thingi też właśnie na przykład się zastanawiałem, czy tutaj dodać, bo niby też są dość rzadkie, ale trochę ich jest w Rotten Forest. No i właśnie tego typu przeciwników jak Swamp Thingi, Cerbery, Bandersnatche chciałem was dopytać, czy mam właśnie w tej drugiej potencjalnej części umieścić. No i wracamy do nawiązań do baśni. Zła czarownica, zła wiedźma. No i powiecie, ale przecież mamy Wicked Sisters, czyli te właśnie e, złe siostry, tak? Mamy Black Hagi, czyli te wiedźmy latające na miotłach, które są przecież dość liczne, tak? Były w armii Lorda Blackburna, e, były w armii Weznana potem. Tak. Ale tutaj ta wiedźma, która, którą mamy w Greensburgu, ta baśniowa czarownica jest inna, jest wyjątkowa i mamy jedyną taką czarownicę w swoim rodzaju. Także dlatego też zdecydowałem się ją dać na tą listę. Kolejne stworzenia to znowu Kingdom Rush Frontiers, banaty, czyli oczywiście zwierzęta hodowane przez Duskarów. Kolejna rasa to rasa z Kingdom Rush Origins, zamieszkująca też jedno tylko miejsce, Ewoki, nawiązujące do Ewoków z, właśnie z Gwiezdnych Wojen.
Na pozór, tak na pierwszy rzut oka, spokojne, może dla niektórych słodkie małe misie, ale nie wolno lekceważyć tej rasy. Zaatakowani będą się bronić, będą bronić swoich terenów, swoich bliskich, walczą głównie za pomocą drewnianych włóczni i generalnie wszystko, cały ich rozwój związany jest z drewnem. Budują domki z drewna na wielkich drzewach, które połączone są właśnie drewnianymi kładkami i drewnianymi drabinami. Także tak to to wygląda. I jest to taka rasa, która może nam, nas wspomóc podczas inwazji elfów Zmierzchu, która ma miejsce w Kingdom Rush Origins i mogą oni właśnie wspomóc armię elfów. I druga taka rasa miśków to nawiązanie do jeszcze innego uniwersum, gumisie. Znane oczywiście z bajki. Gumisie to kolorowe misie zamieszkujące las. E, tutaj akurat pokazałem miejsce, z którego się wyłaniają, ich miejsce, w którym żyją, taka siedziba podziemna. Nie wiemy, czy było gumisiów w uniwersum Kingdoma tyle, co było w prawdziwej bajce, bo tam mieliśmy gumisie, były też te pradawne gumisie, co przybyły z zamorza, jak dobrze pamiętam, e, bo tych gumisiów chyba z siedem ich było, jak mnie pamięć nie myli. Myślę, że bajkę Gumisie większość osób kojarzy. Charakterystyczną postacią oczywiście tam książę Igthorn i Toadie, który chodził za nim i wołał księciuniu. Także myślę, że tutaj akurat tą bajkę wiele osób kojarzy, kto oglądał kiedyś Dobranockę. W sumie nie wiem, czy jeszcze jest Dobranocka, za moich czasów była. Ale tutaj mamy kolejną taką rasę misiów. No i ostatnimi stworzeniami, ostatnią rasą, którą umieściłem w tym właśnie zestawieniu są Anubisy. Są to przeciwnicy mini-bossowie z Endless Wave'a. I ktoś powie, no ale przecież masz też innych bossów, mini-bossów w Endless Wave'ach. Tak, ale zwróćcie uwagę, w jedynce na przykład mamy hobgobliny. Hobgobliny to po prostu są pokrewne goblinom, wielkie takie gobliny, czy tam jakieś takie rodzaje troli, czy orków. W Originsie mamy elfickich brutali. Są to po prostu prawdopodobnie za pomocą magii powiększone do takich wielkich rozmiarów elfy zmierzchu. I w innych właśnie częściach mamy jeszcze jakichś przeciwników, a we Frontiersie właśnie mamy na tym Endless Wave'ie, gdzie jest ten e, właśnie boski król, to mamy Anubisy. Nawiązują oczywiście one do greckiego boga Anubisa, który też był takim e, stworzeniem, tak nazwijmy to, o głowie szakala, o reszcie ciała ludzkiej. Generalnie wszyscy bogowie z mitologii egipskiej wyglądali tak samo, że byli pół ludzie, pół e, właśnie stworzenia i zazwyczaj były to, było to tak wyglądało, że właśnie było ciało człowieka i głowa tylko e, zwierzęcia. No i właśnie jeden z takich bóstw był Anubis. I tutaj mamy kilku takich Anubisów, pojawiają się oni co kilka fal.
I dlatego stwierdziłem, że umieszczę ich na tej liście, no bo nie są pokrewni z żadną inną rasą, nie są podrasą od żadnej innej rasy i nie są powiązani, dlatego jest to taka oddzielna rasa, jest bardzo rzadka i stwierdziłem, że zasługuje, by znaleźć się w tym zestawieniu. No i to ostatnia rasa, jaką chciałem umieścić w tym odcinku, także przechodzę do, zaraz do pomówienia ankiety. Natomiast jeśli ktoś nie chce słuchać tego omówienia ankiety, no to serdecznie dziękuję za obejrzenie mnie, za wysłuchanie. Także słyszymy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, a ja jeszcze przechodzę do tego omówienia ankiety. No i legendarne bestie w świecie Kingdoma zdominowały swoją ankietę, zmiażdżyły oponentów, gromadząc osiemdziesiąt procent waszych głosów, także tutaj nie dały najmniejszych szans innym opcjom. Na drugim miejscu plasowała się Deirdre, dwanaście procent, także już malutko w porównaniu z legendarnymi bestiami. Tramin raptem pięć procent waszych głosów. No i Kata, wasza ulubienica, wasza faworytka, dwa procent, tak, wasza ulubiona postać z tych ankiet. Oczywiście. No i co tutaj więcej dodać? No chyba to jest rekord, albo jedna z najwyższych, jeśli chodzi, jedna z najwyższych, jeśli chodzi o poziom procentowy wyników, jeśli chodzi o legendarne bestie, osiemdziesiąt procent, ogromna przewaga nad pozostałymi opcjami. Także absolutna deklasacja. No i co, ja tutaj chyba do tej ankiety nie mam nic więcej do dodania. Odnieście się proszę oczywiście w komentarzach, sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji, kogo byście dali w drugim, w drugiej części tego materiału. No i jeszcze z tych materiałów, które zapowiedziałem w poście, został mi do zrealizowania film poświęcony magicznym artefaktom. I ja nie wiem, czy ja nie podzielę tego na dwa filmy. W jednym będą rzeczy typu jakieś magiczne e, struktury, kryształy i tak dalej, a w drugim już dałbym takie artefakty typu jakiś oręż, e, jakieś przedmioty typu właśnie młot wieków, laska weznana. E, no właśnie, tutaj powiedziałem o tych kryształach w tej pierwszej części, ale mam bardziej tutaj na myśli takie jak Sorcerer's Stone na przykład był w Kingdom Rush Origins bodajże. A takie przedmioty, że tak powiem, takie mniejsze, jeśli chodzi o gabaryty, typu właśnie łza Elin, to ja bym dał e, właśnie w tej drugiej już części. Możecie też powiedzieć, że to jest ok w ogóle podział, tylko ten odcinek mi został z tamtego posta do zrealizowania i ja bym wstawił też niebawem kolejnego posta na karcie społeczności. A tymczasem ja się z wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję za, dla tych podziękowania, którzy zostali dla tej dodatkowej części, gdzie omówiłem ankietę. Trzymajcie się, słyszymy się w kolejnych materiałach na tym kanale. No i cześć!